Konferencja prasowa rozpoczęła się od informacji o kategoryzacji dróg. Dla przykładu podział sprawia, że Aleja Jana Pawła II jest tą o najwyższym priorytecie i tam pług pojawi się w pierwszej kolejności, a drogi osiedlowe odśnieżone zostaną na samym końcu.
Jest to plan, który jest zatwierdzony przez miasto i Miejski Zarząd Dróg. I tu są określone wszystkie zasady funkcjonowania, jak spółka ma pracować, w jakim czasie reagować.
Spółka według tego planu na poszczególnych kategoriach dróg ma określone standardy i to według nich drogi są odśnieżane. Natomiast jeśli mowa o chodnikach, to niespełna połowa z nich odśnieżana jest przez MPGK.
Pozostałe chodniki to należą już do utrzymania i obowiązku i odpowiedzialności zarządców nieruchomości, podmiotów prowadzących działalność i osób fizycznych, prywatnych.
Chodniki odśnieżane są zarówno mechanicznie, jak i przez pracowników fizycznych, których obecnie MPGK zatrudnia około 70. Prezes MPGK podczas konferencji powiedział także o tym, że pracownicy nie czekają z odśnieżaniem do ostatniej chwili.
Nigdy nie czekamy, że dopiero jak ustaną opady, to my wchodzimy i odśnieżamy ten. Nigdy czegoś takiego nie było, zawsze reagujemy od razu, tak? Ponieważ nigdy byśmy się nie wyrobili w takim krótkim czasie.
Czyli 4, 6, 8 i 10 godzin, w zależności od kategorii danej drogi. Prezes poinformował także, że rozmawia z prezydentem i MPGK szykuje się do zakupów nowego sprzętu.
Spółka będzie też dokapitalizowana. Jeszcze w tym roku dokupimy kilka jednostek, przynajmniej 3, może 4 jednostki, ale to będą uniwersalne jednostki transportowe, że w okresie, załóżmy, wiosenno-letnim będą pracowały na drogach, na zieleni i później będą wyposażone w nowe pługi i posypywarki, żeby tutaj zwiększyć liczbę jednostek, żebyśmy też szybciej reagowali, znaczy szybciej zwiększamy możliwości szybszego odśnieżania ulic, tak? Żeby to nie, czasami nie będzie te 4 godziny, może tam 2 godziny, tak?
Prezes zwrócił uwagę również na to, że proces odśnieżania jest utrudniony z wielu powodów, między innymi ukształtowania terenu czy awarii.
Mamy naprawdę tutaj też trudne warunki. Dużo jest osiedli w Jeleniej Górze takich wąskich. Mieszkańcy też nie mają gdzie parkować, parkują bezpośrednio przy domach. My nie jesteśmy w stanie tam wjechać. Dopiero jak ciągnikiem, z jakimś węższym tym próbujemy i też reagujemy. I zawsze reagujemy na telefon. Jeżeli mieszkańcy będą reagowali przez Facebook jakieś ten, to ta reakcja jest jeszcze taka spowolniona. Od tego są tutaj osoby, które dyżurują, telefon do dyspozytora zapisuje.
Numer telefonu, na który należy zgłaszać interwencję do MPGK, to 75 64 20 118. Numer jest czynny całą dobę.